Dobry pomysł na mądre wychowanie, skuteczne nauczanie i wygodną organizację pracy nauczyciela. Dobry pomysł to nowy cykl do wychowania przedszkolnego dla trzylatków, czterolatków, pięciolatków i sześciolatków. Treści w cyklu są skorelowane pomiędzy grupami wiekowymi, dlatego nawet dzieci w grupach zróżnicowanych wiekowo mogą korzystać z materiału dostosowanego do ich potrzeb i możliwości. Skład boksów dla młodszych przedszkolaków jest podobny. Dwie części kart aktywności, a w nich po dwie karty tygodniowo dla trzylatka oraz po dwie lub trzy dla czterolatka. Karty są jednostronne, aby dziecko miało przestrzeń do ćwiczenia nacisku kredek oraz możliwość wykorzystania farb. Perforacja kart umożliwia pracę z jedną kartą na stoliku. Nalepki perforowane po linii oddzielającej zestawy nalepek do wykorzystania w konkretnych ćwiczeniach ułatwiają organizację zajęć. Zabawy matematyczne zawierają zestaw sztywnych elementów do układania, które przydadzą się przez cały rok zajęć, a woreczek strunowy ułatwi ich przechowywanie. Zabawy plastyczne zawierają 40 projektów do wypchnięcia lub wycięcia, z których dziecko przygotuje prace plastyczno-techniczne nawiązujące do wszystkich tematów tygodni. Zawartość boksów dla starszych przedszkolaków również jest podobna. 4 części kart aktywności na cały rok to w tygodniu 8 propozycji kart dla pięciolatka i 10 dla sześciolatka. Karty i nalepki są perforowane, podobnie jak w młodszych grupach. Do wybranych i oznaczonych ćwiczeń przyda się memoramka, kolejny element boksów dla starszaków. Zabawy matematyczne z odpowiednio większą liczbą elementów w każdej starszej grupie wiekowej. Zabawy plastyczne z 20 projektami do wypchnięcia, złożenia i ozdobienia oraz 20 zestawami elementów do wycinania, a do każdego zestawu dwie instrukcje prac z wyciętych elementów, płaskiej i przestrzennej. W boksach dla starszych przedszkolaków są także klasery i alfabety, a w boksie dla sześciolatków także zabawy grafomotoryczne, aby dobrze przygotować dziecko do szkoły. Szukasz dobrego pomysłu? Mamy dobry pomysł specjalnie dla Ciebie. Zaproś konsultanta edukacyjnego WSiP i poznaj nowy cykl do wychowania przedszkolnego Dobry Pomysł.